Dzień dobry, witam Was wszystkich. Dzisiejsza obiado-kolacja. Chciałem Wam nakręcić tutaj, bo pytacie, czym się posilam ostatnio, co ciekawego. No to już Wam, już Wam spieszę z odpowiedzią. To, co przede mną tutaj widzicie, to jest eksperymentalny taki placek. Tutaj jest, już Wam mówię skład. pięćdziesiąt gramów masła, normalnego, zwykłego masła, sześć żółtek i sto trzydzieści gramów obranego jabłka. To jest cała zawartość tego. Jak to smakuje? Aha, i do tego jest jeszcze tak. I do tego jest dodane do, do, na szczyptę koniec łyżeczki trzy gramy czystego cukru z cukierniczki i jedna łyżeczka mąki ziemniaczanej, czystego krochmalu, czyli sto procent tłuszczu, czyli jakieś pięć siedem gramów węgli. To jest tytułem uzupełnienia do dzisiejszego dnia. I zaraz Wam powiem, jak to smakuje, bo jeszcze, jeszcze tego nie próbowałem. To wszystko zaraz Wam, jak, jak sprawdzę, jak to smakuje, to Wam powiem, czy się tym chwalić, czy nie. Tak, mogę się pochwalić. Dobra, teraz mo-, mo-, mogę teraz z czystym sumieniem mówić, co to, jak się to robi. Roztapiacie sobie masło, tylko tak czterdzieści gramów na patelni. Do tego kroicie w drobne, tak na drobno w powietrzu, nożem, nożem tniecie te jabłka. Dusicie te jabłka, aż odparuje z nich woda. Gdy te jabłka już uduszone tutaj sobie leżą, wbijacie do garnuszka żółtka. W tym przypadku, tak jak powiedziałem, jest sześć żółtek wbitych. I do tych żółtek wlewacie, wlewacie ten krochmal, czyli mąkę ziemniaczaną z odrobiną wody i z tą szczyptą cukru. A, jeszcze i szczypta soli minimalna do podkreślenia smaku. I to jest taka gęsta zawiesina. I tą gęstą zawiesinę wlewacie do żółtek. Rozbełtujecie to wszystko, żeby żółtka były rozmieszane. Widelcem to się miesza, nie trzeba żadnych mikserów. I do tej, do tych rozbełtanych żółtek wlewacie masło razem z tymi waszymi roz, rozgrzanymi, roz, takimi prawie zeszklonymi jabłkami. Mieszacie to razem i całą zawartość wylewacie na, na patelnię. I te dziesięć gramów masła dodatkowych w, na patelnię z jednej strony, z drugiej, z trzeciej, z czwartej, żeby to masło podeszło pod spód i żeby ten wasz omlet nie przywarł. Potem odwracacie to na drugą stronę i voilà. I to jest cała robota, jaką musicie wykonać, żeby, żeby mieć gotową kolację. No, trwa to dużo czasu, bo jakieś dziesięć minut zajmuje wszystko łącznie razem z obraniem aż do przygotowania tutaj do nagrania. No to, to chyba warto zaryzykować. Jakbyście się bali sześciu żółtek, to zróbcie z połowy tego, żeby nie ryzykować, czy, czy wam to będzie odpowiadać i smakować. Ja biorę się za moją obiadokolację, a wam życzę, życzę miłego, miłego dnia albo miłego wieczoru. Trzymajcie się.